Ach, kolejna noc w tym okropnym, śmierdzącym więzieniu. Ale dość tego. Siedzę tutaj już 3 lata i postanowiłem stąd uciec. Jeszcze nie wiem jak, muszę zdobyć jakieś materiały od innych więźniów i mam nadzieję, że uda mi się stąd uciec, ponieważ to, co tutaj się wyprawia, to jest okropne. Co chwilę policja strzela do więźniów, no jak słyszycie, no kolejna tutaj okropna noc. No ale cóż, trzeba zdobyć jakieś tutaj przedmioty. Mam nadzieję, że pohandluję troszeczkę z innymi więźniami i jakoś się stąd wydostanę. Już kilka tutaj prób niestety było, ale wszystkie się nie udały. Mam nadzieję, że będę tym szczęściarzem, któremu się to uda. Jeszcze przed obejrzeniem odcinka chciałbym wam powiedzieć, że otrzymałem od firmy Diablo takie oto tutaj krzesło. Oczywiście do testów, żeby sobie przetestować, no i sprawdzić. No i co muszę powiedzieć, testuję już fotel jakiś czas i naprawdę jest ogromna zmiana. Dlatego jeśli ktoś chciałby sobie taki fotel kupić, czy ogólnie sprawdzić, linki w opisie, zapraszam serdecznie. Okej, troszeczkę pokopałem po śmietnikach i na razie to, co znalazłem, to jest jedynie rolka papieru, dlatego na razie słabo, ale może w tym śmietniku, może teraz mojemu zwykłemu więźniowi się coś uda. Super, mamy nóż, dlatego na razie nie będę go wyciągał, gdyż jakiś policjant może mnie tutaj schwytać. Chociaż, czy zaryzykować i zabić tego policjanta, zlikwidować, może da mi kartę, chociaż jeśli jest okazja, może on zasnął. Tak, jest noc, więc chyba ten tutaj policjant zasnął, dlatego spróbuję go obejść jakoś od tyłu i zdobyć kartę. I następnej nocy jakoś się stąd wydostać. O nie, to był pistolet. Dobra, nie akurat o to mi chodziło, teraz będę jeszcze bardziej poszukiwany. Trzeba jakoś zgubić ten ogon. Okej, udało mi się, nie wiem jak, ale na szczęście nasza policjantka mnie tutaj nie złapała. Mam jej pistolet, ale niestety nic mi to nie pomoże w ucieczce, dlatego muszę szukać dalej i ewentualnie wymienić się za ten pistolet z jakimś innym więźniem. Może on będzie chciał ze mną pohandlować. W końcu mi się udało. Więzień inny z celi C315 chciał zamienić się lina za pistolet, dlatego ja na pewno chciałem skorzystać z tej opcji i mam nadzieję, że teraz moja ucieczka się powiedzie. Niestety stoi tam jakiś policjant, mam nadzieję, że nie jest zainteresowany. Spróbuję wejść na mury oraz uciec z tego więzienia. Mam po prostu tego dość. Okej, linia zamontowana, spróbujemy. Mam nadzieję, że zaraz mnie nie będą ścigali. Jesteśmy już na murach. Po prostu moja ucieczka już jest tak blisko, jest tak blisko celu. Helikoptery latają dookoła całego więzienia. Mam nadzieję, że mnie nie zauważą. Tutaj mamy chyba dobre miejsce, żeby zeskoczyć. Dobra, hop, jesteśmy. Teraz trzeba uciec przez ten głupi most, ponieważ nikt z moich kumpli nie postawił mi żadnej łódki. Zobaczymy, jak to będzie. Najtrudniejsze będzie teraz przeżycie, ponieważ nie mam żadnych pieniędzy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, gdy uciekłem z więzienia, żeby obrobić bank. Tak, chciałbym obrobić teraz bank, żeby być bogaty, kupić sobie auto, kupić dom, no i po prostu zacząć życie od nowa.
Tutaj mamy jakieś auto policjanta, ale dobra, nie będziemy zwracać na siebie uwagi i pobiegniemy pieszo. Byłoby też dobrą opcją przeprawić się przez morze, ale na razie jest pusta ulica, ponieważ jest 3:00 w nocy, dlatego mam nadzieję, że jakoś dotrzemy do starej kryjówki moich przyjaciół, gdzie mam nadzieję, że zdobędziemy nowe ubranie i ewentualnie jakąś broń, żeby zacząć od nowa i żeby napaść na bank. O, już mam po prostu tego dość. Ta wędrówka mnie męczy. Przebiegłem, nie wiem, z 200 metrów, a już mam naprawdę tego dość. No cóż, już... Wow! Okej, policjant. Nie wiem, co teraz zrobić. Czy będę musiał skakać do wody? Oby nie. Co on będzie chciał ze mną zrobić? Mam jeszcze nóż, ponieważ nóż mi został, więc ewentualnie będę mógł się bronić nożem. Okej. Nie wiem, co tutaj się stało, ale zostawił mnie. Okej. Dlatego biegniemy sobie dalej do miasta i będziemy wędrowali do naszej bazy, która jest na obrzeżach naszego kochanego Mad City. Widzę, że przez te 3 lata, gdzie mnie nie było, naprawdę miasto się zmieniło. Co to za w ogóle za reklama? Nie mam pojęcia. Nowe budynki, w ogóle co to jest, co to za miejsce? Nie mam pojęcia. Spróbujemy przejść jakoś przez góry, lasy, żeby nikt mnie po prostu nie zauważył. Mam nadzieję, że dalej nikt nie zauważył mojej ucieczki, gdyż no będzie naprawdę kiepsko. Jestem chyba pierwszym więźniem, któremu udało się tutaj uciec z naszego więzienia w Mad City. Och, już jestem tak zmęczony podróżą, ale mam nadzieję, że warto, ponieważ nie chcę już tam więcej wracać. Nawet nie wiem, którędy idę. Przymierzyłem już lasy, tutaj mamy jakieś osiedle. Mam nadzieję, że nikt z tych domów mnie nie zauważy i nie wezwie policji. Ale jestem już tak naprawdę blisko. Widzę po prostu, gdzie mam biec. Tam jest port. W tym porcie była ukryta baza, do której mogę się schronić i mam nadzieję, że dostanę tam te ubrania oraz nową broń, ponieważ no bez broni jednak nie będę biegał po tym mieście, no gdyż jest to po prostu bardzo, bardzo niebezpieczne. A bank trzeba też napaść, gdyż no bez pieniędzy nie przeżyję, na pewno nie przeżyję, a uczciwie nie zarobię, no chyba nie pójdę do pracy, no co to ma być? Więzień do pracy, a zresztą co ja się będę męczył, jeśli w banku jest tyle pieniędzy, których no po prostu sobie leżą, tak? I mogę sobie je zebrać. Dobra, jestem już naprawdę, naprawdę blisko. Wow, dawno tędy nie byłem. Tutaj była moja ulubiona kawiarnia, gdy jeszcze byłem wolny. Mogłem nie narobić głupstw te 3 lata temu, ale naprawdę port się troszeczkę zmienił. Czy to jest ta baza, która była 3 lata temu i to była zwykła po prostu stodoła? Czy tam, nie wiem, stodoła, no tak to mogę nazwać. Po prostu rudera wielka. Wow, widzę, że naprawdę się pozmieniało. Gang się naprawdę rozrósł, ale dobra, lecimy tam i mam nadzieję, że mi ktoś po prostu pomoże. Oby ktoś był w środku, ponieważ no, wow, okej, drzwi się otworzyły same. Halo? Czy ktoś tutaj jest?
Czy oni... Tak, oni mają rakietę w własnej bazie. Okej, w to już nie wnikam. Tutaj mają jakiś zamknięty pokój, ale widzę, że chyba nikogo nie ma. Wiem, że to troszeczkę niegrzeczne, ale jestem... W sumie uciekłem z więzienia, dobra. Trzeba im coś tutaj uciec. Mam nadzieję, że mają... O tak, mają broń. W takim razie, co bym sobie tutaj wybrał? O, i mamy w końcu zwykłe przebranie, żebym się nie rzucał aż tak bardzo w oczy. Jest kamizelka. Kamizelki raczej nie będę ubierał, ponieważ policja od razu zauważy, że jednak coś tutaj nie gra. No ale broń do kieszeni jednak bym sobie schował. Na przykład, a czemu nie? Snajperkę sobie zabierzemy oraz może jakiś mały pistolecik, żeby jednak coś było pochowane. Dobra, w takim razie możemy ruszać na miasto. Szukamy oczywiście jakiegoś sposobu, żeby obrabować bank. To będzie naprawdę ciekawe. O, kasyno, dawno tutaj nim też nie było. Słyszałem, że w ogóle w mieście są jacyś super bohaterowie. To naprawdę też może być ciekawe spotkanie z nimi. Przydałoby się ugrać też jakieś auto. Jeśli jestem już po prostu w mieście, no to nie będę biegał cały czas na piechotę. Bo naprawdę już jestem zmęczony tą podróżą. Musiałbym troszeczkę odsapnąć, no ale to po tym, gdy po prostu... Okej, mamy problem. Nie, no ja jestem zwykłym tutaj, zwykłym obywatelem. Proszę mnie zostawić, tak? Podróżuję sobie. Od kiedy w ogóle policja jeździ takimi szybkimi autami? Nie mam pojęcia. O, mój ulubiony klub. Zobaczymy, co w nim słychać. A potem ruszymy oczywiście na napad. Słyszę dziwne strzały. To nie jest policja. Czy tutaj... Czy oni obrabowują klub? Co tutaj się dzieje? Widzę, że na parkiecie nikogo nie ma. Idziemy sprawdzić, co się dzieje na górze. Może tutaj też zarobimy jakieś pieniądze. Ten klub był naprawdę kiedyś pełny osób, dlatego może... Lina. Okej. Wow. Jesteśmy w jakimś szybie wentylacyjnym. Zobaczymy, co się dzieje na górze. Technologia po prostu w tym miejscu się masakrycznie rozwinęła. Ja nie poznaję tego miejsca. 3 lata temu wyglądało to w ogóle inaczej. A tutaj mamy jakieś lasery. Dobra, tu pamiętam, że było biuro, w którym znajdował się oraz safe, gdzie możemy znaleźć mnóstwo pieniędzy. O tak, w końcu zarobimy pieniądze. No przecież nie pójdę do pracy, tak? Jak mówiłem, na pewno nie pójdę do pracy, dlatego obrabujemy sobie. Nawet nie zauważam, jeśli ukradnę sobie z 3000, no dobra, weźmy sobie troszeczkę więcej, jeśli jednak bym chciał troszeczkę tutaj zabalować. Dobra, dobra, zaokrąglimy do 6, zabierzmy te 6000 i spadajmy stąd, póki nikogo tutaj nie ma. Chociaż alarm jest już włączony, dlatego musimy stąd szybko uciekać, żeby po prostu policja po nas nie przyjechała. Okej, jestem już naprawdę pokaleczony. Słyszę znowu super bohaterów, słyszę strzały. O nie, tędy nie. Widzę, że ktoś tutaj jeszcze jest. Mam nadzieję, że to nie jest nikt z ochrony. Spróbujmy tym przejściem. Czy... Kto to jest? O nie! O nie! Czy to jest ten super bohater, o którym mówili w mieście? O nie, dobra. Broń się teraz przyda.
Widzę, że jakiś gang napada również na to miejsce. Okej, udało nam się ledwo bo ledwo, ale udało nam się stąd jakoś przeżyć. Czy on przejął moc superbohatera? Bardzo możliwe. Dobra, dostarczmy te pieniądze do głównej kwatery oraz ruszajmy dalej w miasto. Dobrze, troszeczkę pieniędzy uzbieraliśmy, jednak nie potrzebowałem nawet napadać na bank. <laughs> Mój ulubiony klub wydawał się naprawdę ciekawą opcją. W drodze ukradłem sobie takie tutaj auto, dlatego teraz, jeśli mam już pieniądze, jakiekolwiek na życie, przydałby się jakiś dom, tak? Mam nadzieję, że na obrzeżach miasta znajdę jakiś dom, do którego będę mógł się włamać oraz po prostu go zająć na jakiś czas, ale ten z tą dużą szybą wydaje się naprawdę ciekawy. Garaż jest pusty. A, zaparkuję sobie nawet na ich miejscu. Dobra, co my tutaj mamy? Sprawdźmy dookoła, czy czasem nikogo nie ma w środku. Okej, wydaje się pusty. Spróbujmy otworzyć tutaj drzwi, zobaczymy, co tutaj mają ciekawego w środku. Dobra, wyciągnijmy broń, jakby co. Jeśli tutaj ktoś jest, najwyżej będziemy uciekać, ale postraszymy go bronią, żeby od razu tutaj nie wezwał policji. Dobra, kuchnia czysta, została tutaj sypialnia. Liczę na szczęście, że po prostu tutaj nikogo nie ma. Okej, czysto. Pieniądze leżą w ogóle na łóżku, świetnie. Wow, mają naprawdę drogi diament, zabierzmy go sobie przy okazji. Chociaż i tak tu mam przez jakiś czas mieszkać, dlatego czemu by nie sobie go zabrać. Przy okazji mają również safe, zobaczmy, co mamy tutaj w środku. Może jakieś pieniądze. Okej, znalazło się 2000, widzę, że naprawdę jakaś bogata rodzina. Mamy też telewizor, ale jeśli mam tutaj mieszkać, a zostawmy go sobie. Odpocznę teraz sobie w naszej sypialni. A, w końcu wolność. Mam nadzieję, że nikt mnie tutaj przez jakiś czas nie znajdzie i będę sobie mógł tutaj mieszkać, więc co? Czas do spania, schowajmy sobie broń pod łóżkiem, no i możemy sobie w końcu po tych 3 ciężkich latach w więzieniu odpocząć. Boże, jaki mam wspaniały widok z okna. No cóż, mam nadzieję, że właściciele szybko nie wrócą. Dobranoc. Tak jeszcze na koniec oczywiście witam was tak w normalnym już tutaj opowiadaniu. Nagrywałem coś takiego pierwszy raz, przyznaję się, pierwszy raz spróbowałem coś takiego nagrywać, dlatego ocencie, jak mi tutaj to wychodziło, co miałbym poprawić i czy chcecie więcej takich jakby historii, jakbym tutaj normalnie, nie wiem, życie prowadził w tym Mad City, czy może w innych trybach, po prostu <laughs> dajcie znać, jak mi tutaj poszło, czy dałem radę w skali od 0 do 10. Jeśli wam się coś takiego podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dzięki wielkie za oglądanie. Cześć!